Codziennie bawimy się Kilka a teraz Kilka sobie swoje ogłoszone dni temu. się spękała solówki. Kilka dni temu. Kilka dni 腕前に線路を動かし、虫とローンアンインにあたって、手を出 Dobrze ci Uderzenie zleca mojego starego włosu w uderze. Leć leć może dolecić. Ekipa Stasia. Ruski stadiony dziesięciolecia. Spierdalamy, bo nas nie wypuści. Kurwa czerwone. Szmata musiała zadać zadania z jebanymi łamkami. Zajebana cisza jak w buszu. Kurwa o co biega w tym zadaniu, a to co za szmata, jest wreszcie zielone wyszczelio. Co to za facet przypomina ja dziecię. Co ty pierdolisz pacanie? Nie dociera do ciebie szmatu. O kurwa co to za wielkolud? 《ひくんみたいなやつって》ねえひくん。ゆべ君みたいなやつを見よ何そんなはずはないオイラに双子の兄弟はいないのだ でも、それを言うことは、自分のことを考えて、自分のことを考えて、あ、そう、雰囲気ね。疲れるかよ。え、だから何やってんのさと戦っきりシャーマンの修行かと思った。そういえば、こっちに出てきてから、修行らしいもんはない

co ci się stało? Wstawa z tego moczu. Chlejesz i znowu będziesz szczał. Pierdol się szczałem na siebie, a nie na ciebie. Ciskaj na Dobra, Ja spierdalam. Kurwa, żarcie, jednak zostanę. Znowu to も żarcie, że i. 冗談 Oczywiście Oczywiście wszystko. wszystko. あんなか壊すんじゃないいっ to は stary w tym siedzi będzie wpierdalał z nami. Jak jestem spełnić twoje trzy życzenia. Siema, tato pierwsze <grym> życzenie to Oczywiście. Biorę się za pierdalanie. To twój datak on jest